Dzień dobry, w nowej serii lecimy na Ibizę. Sprawdzimy, czy ta wyspa imprezową wyspą jest, ponieważ każdy, kto słyszy, że lecę na Ibizę, będziesz imprezował. Nie po imprezę tam jadę. Chcę zobaczyć, czy ta wyspa prócz właśnie tego wszechobecnego przekonania, że to jest imprezowa wyspa, czy ma coś więcej do zaoferowania? Dojechany na lotnisko, już coś zjadłem, ale mam lekki problem, ponieważ lot mój jest opóźniony o 50 minut, prawie o godzinę, a na przesiadkę mam godzinę 20 w Bergamo, ponieważ lecę z przesiadką. No i teraz robi się problem, bo tam w Bergamo będę miał około 30 minut. Zaraz idę dopytać, czy w ogóle jest to możliwe, czy zdążę, czy o której zamykają bramkę. No, może być ciekawie. Czekam nareszcie do samolotu. Miałem dylemat. Muszę wam się przyznać, miałem dylemat, czy przechodzić do kontroli bezpieczeństwa, czy lecieć, no bo czasu mam 15 minut. Wedle tego, co zakłada aplikacja, o której tam dolecimy, o której startuję na Ibizę, czyli w tym Bergamo, 15 minut. Słuchajcie, wyjść z lotniska, znaczy z lotniska, tak, z przylotów, trzeba przejść kontrolę bezpieczeństwa, no i do bramki się udać. Ach, nie wiem, czy to jest możliwe. No, bądźcie ze mną, to zobaczycie. No i moi drodzy, tak. Nie zdążyłem na lot. Kolejka do kontroli bezpieczeństwa, myślę, że na pół godziny, może 20 minut. Nie było szans. Jest lot o 20:15, kolejny na Ibizę. No i trzeba zmienić po prostu, albo kupić nowy bilet, albo jest okienko z Ryanaira, gdzie można dokonać zmiany lotu. Taka usługa w Ryanairze kosztuje 100 euro.
Ja nie chcę tutaj w jakiś sposób spiskować, ale słyszałem, że dosyć często Bergamo jest opóźnione z Krakowa. Być może to jest jakiś sposób Ryanaira na to, żeby no, nie zdążyć. W moim przypadku nie zdążyłem. Być może więcej jest takich lotów. Jeżeli też mieliście taki przypadek, że tutaj wylądowaliście na Bergamo i no jakoś tak był opóźniony lot przez przypadek, nie zdążyliście, napiszcie mi w komentarzach. Dosyć długie oczekiwanie kontroli bezpieczeństwa i zaskoczyły mnie takie bardzo malutkie koszyki. Tak to wyglądało, koszyki do bagaży, gdzie musicie tam dać bagaż i swoje jakieś elektronikę czy jakieś kosmetyki. Taki mały, mały koszyk w sklepie. O, byłem zaskoczony. I ta maszynka, która skanuje, też dosyć taka wąska. Nie wiem, no chyba dlatego, że to jest małe lotnisko, aczkolwiek duty free jest ogromne. Po ciężkiej podróży witam na Ibizie. Dotarłem do hotelu, jest po północy i to, co jeszcze się wydarzyło, to tego się nie da opisać. Ja wam to jutro na spokojnie wszystko, mam nadzieję z uśmiechem, opowiem. Dzień dobry. W kolejnym dniu idziemy na śniadanie i później wszystko wam opowiem, jak to się wczoraj jeszcze wydarzało. Smacznego wam życzę, jeżeli również śniadanie czy jakiś posiłek spożywacie. Śniadanie zjedzone. Od razu wam ogram pokój. Łazienka dosyć duża z takimi zasłonkami. Gdzieś tam czytałem w komentarzach, że ho, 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 zasłonki, że to staroświeckie, że powinna być kabina. A ja wam powiem, że wiem, dlaczego tak jest.
Kto bystrzejszy też się domyśli. Kabina by nie miała sensu. Łóżko, wybaczcie, no ale no, tak to jest, jak to jest. I temperatura, no jestem w krótkim rękawku, więc około 20 stopni. Szału nie ma. Hotel z basenem, nawet brodzik dla dzieci. Ogromnym barem. No i tutaj te drzwi są rozsuwane, by również był łatwy dostęp do wodopoju, że tak powiem, z basenu i leżaków. Dobra, idziemy teraz na plażę. Zobaczyć, jak to tu wygląda. No i postaram się wam opowiedzieć, co to wczoraj się działo. Wieczorem z wypożyczalnią, z dojazdem tutaj. Tu wszędzie gdzieś gra. Nawet po sezonie w końcówce października. Przechadzając się po deptaku, chcę wam powiedzieć, jak to wczoraj się działo. Przyjechałem po odbiór samochodu do wypożyczalni. Wszystko bardzo sprawnie odbyło się. No i siadam do samochodu. Nowy samochód, bo to 7000 przejechane, Mazda jakaś tam. Ruszam. No i zaczyna wszystko dzwonić, nie? Tu pasy, tu jakieś dźwięki. Jechałem jakiś kilometr, ale patrzę, że coś jakby powietrza nie było w tylnym kole. A pan mi mówi, nie musisz ogrywać, nie musisz nic tam robić, bo wszystko jest w cenie, całe ubezpieczenie i tak dalej. Zatrzymałem się, patrzę, faktycznie z tyłu nie mam powietrza. <laughs> 10 minut do zamknięcia biura, z którego zabrałem samochód. No i zawracam. Bez tego powietrza jadę. Wiem, że tak nie powinno być, no ale co? Jadę. Facet jak mnie zobaczył, mówi sorry, sorry. Od razu mi podstawił nowy samochód. Ruszam tym samochodem, wjeżdżam 5 metrów, ale jeszcze chcę sobie lusterka ustawić. No niestety moje lusterko lewe, znaczy się, nie działa.
No, pan mnie nawet chciał odprowadzić wzrokiem, że już wyjechałem. <laughs> No, zawracam. Znowu chciał mi wymienić samochód, ale ja mu mówię, słuchaj, ale ja spróbuję to naprawić w ten sposób. Ciach, ciach, zrobiłem. Znaczy, nacisłem na szkło, więc nie szedł z automatu, tylko, że tak powiem, z palca. Jak naciśniesz na lusterko, to też się przesunie, jeżeli jest zepsute, tak? Mówi, czy to tak może zostać? On się mnie pyta, ja mówię, stary, może być, jak tylko widzę przez to lusterko, to nie ma problemu. Miejscowość Escanar. Plaża? No widzicie. Taka. Z drugiej strony coś tam jest, ale niewielka. Więc myślę, że w sezonie wysokim to nie ma miejsca, by się tutaj położyć. Wczorajsze przygody nie na tym się tylko skończyły, bo jak przyjechałem do hotelu, nie mogłem wjechać na parking. Dwa razy robiłem próbę z kartą. W końcu mi to z pilota otworzyli. Nie było łatwo. Co więcej, już jak udawałem się na spoczynek do pokoju, no to windę sobie wziąłem, wyjechałem na trzecie piętro, próbuję otworzyć pokój. No <laughs> również nie mogłem tą kartą. I znowu zapieprzam na dół. Później już schodami, bo ta winda tak działała, jak działała. Śmietniki wywożą w dołkach, co są takie poustawiane. Fajnie chłopak miał zrobione barbershopa. <clears throat> Inaczej, motoryzacyjnie, jak na barbershopa przystało. Nie wiem jak dalsze miejscowości, ale ta podoba mi się z tego względu, że można tutaj tymi klifami pochodzić. Wiecie, mógłbym po mieście, ale co, no tam są sklepy, tam turyści chodzą, nie wiadomo po co i za czym. Może zakupy chcą zrobić. Ja zaś wolę sobie tutaj po klifach pochodzić.
No, jak tak wszędzie będzie, to będziecie mieli widoków? Uhuhu. Dobra. Zobaczę, co gdzie dalej jest. Ja się nie dziwię, że w takiej restauracji jest taka informacja. Ja się nie dziwię. A czy jest smacznie? Tego jeszcze nie wiem. Czy się przekonam? Z Sycylii? No, no, no. Przecież byliśmy tam niedawno. Tutaj, rozumiem, był jakiś zamysł na plażę. Jakieś umocnienia gdzieś tu były robione. Próba bynajmniej. No ale chyba niekoniecznie próba z powodzeniem. Zobaczymy, do jakiego obiektu to należało. O ile tu jakiś obiekt znajdziemy. Zobaczcie, tu można przejść jakimiś takimi... Idziemy? Jakiś chodnik jest, więc... Żebym tutaj nie wdepnął w... No właśnie, tu jakiś to jest takie... Okej. Nic się tutaj nie wydarzyło. Moje pierwsze wrażenia z Ibizy. Ja nie wiem, jak z hotelami będzie i czy będzie głośno, tak wiecie, codziennie, ale na pewno jest pięknie. Zaskakujące dla mnie jest to, że turyści przechodzą się uliczkami między tymi sklepami. Zresztą jak pewnie już gdzieś tam na jakichś ujęciach widzieliście. Natomiast tutaj, idąc klifem, gdzie no może nie jest wygodnie spacerując pod nogami, ale jest pięknie. I tutaj no w zasadzie nie ma nikogo. Nie znaczy, że tutaj nikt nie chodzi, bo jednak widać, że są wydeptane te, wytarte te kamienie. A tutaj Być może uważają, że to jest niebezpieczne. Może nawet tak jest. Panie Mietku, tu pan nie przejdziesz. I co teraz? A czy tu pan przejdziesz? No i jak myślicie, to przejście chyba jest niebezpieczne, nie? Bo jest mocno podmyte. Ale ja się będę trzymał murka. Idziemy. Ale urwisko jest. Przeszedłem i podążam dalej. No niesamowita widokowo jest Ibiza. Wyszedłem na ulicę, no i ruch jest tak, jak wam mówiłem. Ci wszyscy ludzie podążają drogą między samochodami. Zamiast cyk tam są piękne widoki. Tam są piękne widoki. Tu są może też piękne widoki. I ja myślałem, że na wyspie będą tylko, czy w większości młodzi ludzie. A tutaj jest wiele emerytów takich 60 plus, może i więcej. 70 plus. Hippie Market. Idziemy zobaczyć, co na tym markecie jest. Głównie bibeloty, rękodzieło. Ale przeciskanie się między tymi ludźmi no jest nieprzyjemne. Puszczam już pokój. O, światło zgasło. No a tak ogólnie, czy hotel za 60 euro ze śniadaniem? Nie mam na razie porównania. No i tak dopytywałem pani, jaka cena jest za, czy mają jakąś regularną cenę za pokój. A ona mi mówi, że codziennie jest zmieniana cena. Wczoraj ja zapłaciłem ze śniadaniem 62 euro, o 62 dokładnie, a dzisiaj kosztuje 75. Taką furkę mam.
Dziękuję Wam, że jesteście ze mną, że oglądacie, że komentujecie. Jeśli ktoś się wybiera na Ibizę, podeślijcie poprzez udostępnienie tego materiału lub też innych tej osobie. Może jakieś ciekawostki, może jakieś informacje. Bardzo dziękuję Wam wszystkim za poświęcony czas i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.